Mamo.
Siemanko widzowie, jak tam życie wam mija?
Siema, siema. Dzisiaj sobie pogramy w Grow a Garden. A i w ogóle przypominam, konkurs jest. Musicie dać jakiegoś petsa i oferty za to,
No kto chce?
to,
Kto chce wygrać?
to, to, stream. I właśnie to przypominam, że jest teraz konkurs. I teraz to możecie wygrać. Znaczy to będzie około chyba za kasę sprzedawane, ale tak o ileś... Nie umiem tego powiedzieć. Dobra, Wojtek, co robimy pierw?
Właśnie nie wiem. Byśmy mogli zrobić coś w ogrodzie naszym.
A i widzowie, patrzcie. Tutaj domek jest zbudowany, trochę licho teraz wygląda, ale to dopiero budowa.
No.
To dopiero budowa jest.
Dopiero budowa.
O, Unebox jajek, dwa legendarne.
Dwa legendarne, no.
Widzowie, dwa legendarne.
Które otwieramy? Dawaj te, dawaj te.
Zostawcie suba, lajka i napiszcie w komentarzu jajko, zanim ja otworzę.
Dawać. Ciekawe, uwaga, co jest? Otwieraj! Małpa!
Mam nadzieję, że zdążyliście. No i na koniec taka słodka króweczka.
Ale najpierw była małpa! Chyba najrzadsza. O, w końcu zrobimy taki filmik, gdzie będzie wchodzenie na te wielkie coś.
Patrzcie tu, widzowie. Chodź, chodź tu, Wojtuś. Gola, widzowie, miał być live, ale nie będzie. Będzie live, widzowie,
Gdzie jesteś?
jak będziemy mieli 50 subów, więc wbijajcie do 50, lecimy po 50.
Gdzie ty? Robi wrażenie cielacza.
A i ogólnie, chodź tu, Wojtek, ustawmy się. A jeżeli woda młoda, to oglądasz też, to teraz poznałeś mój głos tak naprawdę.
Ho.
No. Wszędzie się pytasz, co ja tu robię w shortsach, nie? Od kogoś. A no sobie miastem. Dobra. Patrzcie w ogóle Grape'a. Grape'a ogromnego mamy giant. Tam w ogóle się nie da wejść jedynie trampoliną, ale o dziwo.
No. Spróbujemy wejść.
Nie no, nie warto. Po co marnować na takie coś odcinek?
O Jezu.
Dobra, to sobie położę tutaj, położę te jajka.
O Jezu, światło.
4 rare egg.
Są problemy z nagrywaniem. <laughs> Przewróciło się.
W ogóle sorry widzowie, jak coś się stanie z kamerką, po prostu nie mamy takiego jeszcze gamingowego.
Przepraszamy.
A i w ogóle teraz tam. Czajcie, że dosłownie przed chwilą,
Przepraszamy widzowie, że Okej.
przed chwilą, czajcie w ogóle widzowie, że jak ja to kupiłem
Od jakiegoś gościa.
za 100 kuli, za 100 kuli widzowie, chłop mi sprzedał i mówi, że chce 100 kuli ode mnie. Teraz mam 142 kuli.
Chwila, widzowie, przepraszam za błąd systemu. Wywaliło mnie trochę. Chwila, wszystko naprawimy. W następnym filmie będzie lepiej.
Tak, będzie lepiej.
Będziemy się starać, żeby było coraz, coraz lepiej.
Serio. Widzowie, weźcie, zostawcie tego subika, bo my dopiero zaczęliśmy.
No.
To jest nasz nowy kanał.
Prosimy.
Wiem, że wy to widzicie, ale nie subujecie. Błagam, zostawcie. Nie chcemy...
Nawet.
My może... No, my może też chcemy mieć... Chociaż chcielibyśmy mieć 50 subów.
No, chociaż to niż nic. Kurczę. O. Kurczę.
W ogóle chce ktoś taką małpkę słodką?
<laughs>
<laughs>
Chyba każdy. Kurczę, może.
Ona jest akurat słodka. W ogóle widzowie możecie proponować, co dacie za ten. Widzowie możecie proponować, co byście dali na przykład o, za tą krówkę karmelową.
Chyba mało. Kurde, kurczę.
Albo za taką małpkę. Albo za tą małpiczkę,
Ciekawe co.
która jest słodka.
<laughs>
W ogóle widzowie, zostawcie suba, bo serio, lecimy po 50.
Słodkie kotki w piwnicy. Prosimy o suba.
Mamy jedną subskrypcję, jeszcze 49 subów. W ogóle będziemy rozdawać Robuxy.
No, do 50.
W święta Robuxy na Please Donate. Każdy będzie dostawał po 100, więc opłaca się nas subować ode mnie. Ten pan może więcej dostanie, bo to obiecałem mu na święta. Ale możemy się też dogadać z wami.
No.
Więc tak po 300, po 100, po 200 dostaniecie. Więc tak, zobaczmy, co można tutaj.
Czemu tu tak ciemno?
Pliki plants, czyli ja muszę tu wkładać kolczaste rzeczy, na przykład Dragon Fruit, takie inne.
No. Zobaczymy, co jest w Pet Shop.
W ogóle to jest pierwszy filmik czekania, aż Jandel do nas dołączy i pogra chwilę.
No.
Pierwszy dzień czekania, aż Jandel do nas dołączy i pogra.
Jeszcze się zreseto.
Jutro nie będzie, ogólnie jutro nie będzie filmiku, ale w piątek będzie Wojtek, nie?
No. Jest za 3 miliony.
W piątek będzie.
Noż kurde. Kurczę.
W ogóle widzowie, błagam, zostawcie tego subika. Jeżeli, ale serio mówię wam teraz tak na serio. Ja rozdaję takie rzeczy rzadkie, a teraz serio.
No.
Ja nie jestem z kamerą. Nawet mój kolega może wam potwierdzić, że ja się traduję z kimś.
On się traduje.
No i właśnie za suba możecie na przykład takiego Springa dostać. Albo na przykład Korputet Kitsune.
No. Kurczę, blaszka. Co tu się dzieje?
Powiedz, że ty na tablecie, bo ty straciłeś w ogóle latanie delta.
No, straciłem konto, gdzie miałem dużo rzeczy.
Powiedz, że miałeś to, miałeś rakuny ode mnie.
No.
Miałeś rakuny ode mnie w ogóle, ważkę miałeś.
No.
A teraz się zastanowicie, skąd ja takie rzeczy mam. Otóż właśnie się traduję. Ja nie jestem jakimś oszustem, hakerem. Się traduję tam.
Haker by się nawet nie pojawił na YouTubie. Nie no, żart.
No właśnie.
Niektórzy to nawet nagrywają.
Więc udostępniajcie ten kanał Hubert i Wojtek, bo ten kanał może osiągnąć dużo.
No, jeszcze ile? Może. Dzięki was.
W ogóle ma ktoś z widzów jakiś problem, pomogę. Ja umiem polski, angielski znam, mogę pomóc wam. Ona się zarymowało. W ogóle pozdrawiam Czarluna, pozdrawiam Jandela, pozdrawiam Mudomodę, pozdrawiam w ogóle Abisio, ale wątpię, że będzie to oglądał.
Pozdrawiamy. Co?
Moim marzeniem jest mieć rakuna chociaż zwykłego, takiego dużego, co ma 30 kilo.
No. To jest niezłe marzenia.
A twoje marzenia?
Być najbogatszy w grze. Wiem, że to się może... Marzenia się spełniają.
Super też marzenie.
Co?
W ogóle widzowie, teraz jest najważniejszy ten dinozaur. Dawajcie ofertę, bo teraz jest ważny ten termin. Do końca wakacji ktoś nie doda. O, tu mam nick. Mam właśnie nick.
Cielaczek, taki skin.
Przede mną. I właśnie termin jest do końca wakacji. Możecie mnie dodawać i się pytać, kto chce. Taki dinozaurek czerwony. I dawajcie ofertę. No to mogą być szachla, bo za takie to akurat mogę. Możecie petsa zaoferować. Chciałem też mieć... Za ważkę to już mówię, co bym dał. Za ważkę. Dragonfly. Bym dał to, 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 bym dał to, to, to i to. Slinga.
No więc robi wrażenia.
No robi.
Nie, to chyba wszystko na tyle. Jak tam twierdzisz, cielaczek, na to?
No możemy jeszcze troszkę.
No okej. To tak o ile minutek? Cielaczek?
Nie wiem, tak trochę powiem ci kiedy.
Kurczę, blaszka. Ciągle ten...
W ogóle, serio, pierwszy dzień czekania, aż dołączy do nas Jandel.
Okej.
W piątek będzie drugi dzień czekania.
Potem drugi, potem trzeci, dziesiąty, tysięczny.
Jandel, pozdrawiamy cię. Widzowie, no to my już możemy się żegnać.
Żegnać już.
No to papa.
Pa, pa.
Papatki.
Pa, pa.